To jest młynek do kawy od Helikona, którego używałem w zeszłym roku. Zamierzałem zająć się przygotowywaniem kawy w terenie właśnie od A do Z. Jednak gadżety do robienia kawy od Helikona mam dwa, wobec czego wydaje mi się, że robienie osobnych materiałów o nich nie ma dużego sensu. Zatem uznajmy, że będzie to materiał o sposobie na kawę od Helikona. Dzień dobry. Dziś o sposobie na kawę od Helikona. Przy okazji podsumowania, rocznego podsumowania obcowania z młynkiem. Młynkiem, który nazywa się, jak go Helikon nazywa? Młynek do kawy Camp Helikona. Naprawdę? Młynek do kawy Camp. On tak się nazywa. Okej. Młynek Camp. Obozowy młynek do kawy wykonany ze stali. I sprawdził się. Sprawdził się, nic się z nim nie stało, nie zepsuł się. Używam go nadal i wydaje mi się całkiem ciekawy. Jednak nadal go nie lubię. Sam młynek jest w zasadzie chińskim młynkiem. Z tego co widziałem, możemy taki młynek zamówić bez logo Helikona. Nie jest identyczny, ale jest powiedzmy analogiczny. Czy jest on identyczny? Wygląda tak. Natomiast w tym wypadku mówimy o młynku z logo Helikona wykonanym ze stali. Z rączką, która wygląda, jakby ktoś ją tutaj dołączył na siłę, zamocowaną na takiej gumowej obręczy i po wyjęciu tej właśnie rączki całej metalowej i zamocowaniu na młynku, tu się nic nie blokuje, nic się nie przykręca, po prostu się zakłada i się kręci. Możemy oczywiście mielić naszą kawę. U góry samego młynka mamy taką czapkę uszczelnioną, powiedzmy uszczelnioną, aby te ziarna, które mamy w środku, się nam nie rozsypywały. Tu sypujemy ziarna, nic nadzwyczajnego, nic odkrywczego, po prostu młynek. Natomiast na dole, gdy rozłożymy go na dwie części, mamy nasze żarna. Żarna są ceramiczne i możemy regulować stopień zmielenia naszej kawy. Na dole w metalowym, nadal stalowym pojemniku, w którego środku <laughs> mamy pojemnik plastikowy. Dzięki takiemu połączeniu jesteśmy w stanie zobaczyć, ile mamy zmielonej kawy.
Zamyka się to na wcisk, bardzo proste i w ten sposób możemy mielić naszą kawę. I ten młynek poza toporną konstrukcją sprawdzał mi się i to sprawdzał się znakomicie. Przeglądałem trochę materiałów na ten temat. Narzekano tutaj na to, że ten element w tym miejscu się wyrabia. Co by tu się miało zepsuć? Otóż od używania podobno ta końcówka się obrabia. Wyślizguje, w związku z czym dalsze użytkowanie tego jest, może bywa niemożliwe. Mnie się coś takiego nie stało, a zrobiłem na nim naprawdę kilka kilogramów kawy. Żadnych problemów. Cóż można powiedzieć o standardowym, klasycznym, stalowym młynku do kawy, ponad to, że z założenia przynajmniej powinien być odporny na użytkownika. Jako że to produkt outdoorowy, powinien taki być i w moim przekonaniu taki właśnie jest. Mnie się zdarzyło go upuścić, spadł mi wielokrotnie, nic się z nim kompletnie nie stało. W zasadzie nie mam do niego większych zastrzeżeń, poza tym jednym, o którym mówiłem, jeżeli chodzi o to połączenie korbki z samym młynkiem, która prawdopodobnie, wyobrażam sobie, że jest to możliwe, może ulec uszkodzeniu, natomiast w moim przypadku tak nie zaobserwowałem tutaj żadnych problemów. Ale moment, bo mówiłem o sposobie na kawę, a sam młynek do zrobienia kawy nie wystarczy. Przynajmniej ja nie wiem, jak zrobić kawę przy pomocy samego młynka. I tu z pomocą przychodzi nam drugi gadżet. Gadżet, który proponuje Helikon do robienia kawy w terenie. W przypadku Aeropressu była to rodzaj ekspresu ciśnieniowego. W tym wypadku mówimy o kawie gotowanej. Prasa do kawy <laughs> Camp. Tak, to też się nazywa Camp. Wobec czego, jeżeli będziemy szukać gadżetów do robienia kawy od Helikona, słowem kluczowym będzie Camp. I mówimy tu o takim oto gadżecie. Jest to w zasadzie znowu nic odkrywczego. Taki standardowa prasa do kawy, jeżeli chodzi o kawę gotowaną. Kawę musimy albo gotować w tym kubku, albo ugotować wodę, wsypać kawę, pomieszać, odczekać i dzięki tej prasie pasującej do kubka, znowu Camp od Helikona, jak widać pasującym idealnie, możemy ściągnąć samą kawę, ziarna kawy na dno i odlać napar. Odlać mniej więcej w ten sposób, to znaczy trzeba tą przykrywkę odchylić. Zatem jeżeli mamy już kubek Camp Helikona, kubek, który standardowo jest z przykrywką, możemy tą przykrywkę wymienić właśnie na taką z prasą. Ja oczywiście miałem już taki kubek, wobec czego nie kupowałem całego zestawu. Można kupić również cały zestaw i w tymże zestawie mamy również taki kubek. Główną różnicą jednak będzie tutaj to, że w tym kubku dołączonym do tej prasy mamy jeszcze dzióbek. Dzióbek, który pozwoli na wygodniejsze nalewanie. W standardowym kubku dzióbka nie ma. Jeżeli chodzi o samą prasę, nie ma tu niczego nadzwyczajnego, wszystko pasuje idealnie. Prasa jak prasa, możemy ją rozmontować w zupełności. Ten tłok, góra tłoka, którą wciskamy, jest plastikowa. Nie wiem, czy to widać. Jest to plastikowe, wobec czego nie przewodzi ciepła, nie nagrzewa się. Jest to dość wygodne. Całkiem w porządku. Nie urwało mi się. Nie powiem, żebym tego jakoś intensywnie używał, ale nie urwało mi się. Sama przykrywka jest przykręcona. Mamy tutaj nakrętkę, możemy ją zdemontować do czyszczenia, jak również całą tą prasę z siatką możemy rozkręcić do mycia. Jak widać, udało mi się to bez większego trudu doczyścić. Wystarczy to po każdym użyciu, wystarczy to umyć i w zasadzie będzie wyglądać całkiem ok. Jeżeli tylko nie będziemy czyścić na bieżąco, będzie wyglądać gorzej. Samo to rozwiązanie działa jak najbardziej, nie ma się co tutaj na ten temat rozwodzić. Jest to po prostu prasa, która powoduje, że fusy więzimy pod nią, natomiast samą kawę, samą ciecz jesteśmy w stanie sobie odlać. Musimy jednak, warto zauważyć, że musimy w tym rozwiązaniu mieć jakiś dodatkowy kubek, coś z czego będziemy, jakieś naczynie, z którego będziemy tą kawę pić. Jeżeli chcielibyśmy użyć wyłącznie tego zaparzacza z kubkiem, no byłby problem. Problem oczywiście można rozwiązać po zagotowaniu kawy. Można nalać trochę zimnej wody i te fusy opadną same i można to w ten sposób pić. Natomiast mówimy w tym wypadku o kubku z prasą, tudzież samej prasie, która działa i jest jak najbardziej ok. Helikon twierdzi, że jest to wykonane w całości z aluminium. Z aluminium, z tego co widzę, wykonana jest tylko ta przykrywka, tak jak sam kubek. Jest to dokładnie ten sam materiał co kubek, natomiast te wszystkie śruby i sama prasa wyglądają na stalowe. Nie licząc oczywiście tego grzybka, który już stalowy nie jest, jest plastikowy. Wydaje mi się, że to na wierzchu może być też jakąś blaszką. To chyba nie jest malowane, tylko to jest jakaś blaszka. Natomiast grzybek, korpus samego grzybka jest plastikowy. Przejdźmy teraz do zalet, wad tego rozwiązania, w zasadzie tych dwóch elementów zestawu, o którym dzisiaj mowa. Zacznijmy od zaparzacza, tudzież prasy. Nie ma w tym zasadzie rozwiązaniu niczego nadzwyczajnego. Jej główną zaletą jest to, że pasuje do kubka helikonowego Camp. Jeżeli taki kubek mamy i lubimy kawę gotowaną w taki sposób przyrządzaną, to rozwiązanie jest całkiem w porządku. Nie mam do niego żadnych szczególnych zastrzeżeń. Działa, robi to, co ma robić, nie zepsuł się, wobec czego nie ma się co czepiać. Oczywiście możemy kupić cały zestaw razem z kubkiem, co też nie jest głupim pomysłem, jeżeli weźmiemy pod uwagę, że z czegoś tą kawę trzeba pić, jak również w czymś możemy chcieć w czymś gotować tą samą wodę, tudzież inne rzeczy, bo nie samą kawą człowiek żyje, wobec czego może warto mieć dwa. Ja tak też tego używałem i to sprawdzało mi się najlepiej. Przechodząc jednak do młynka, Tu sprawy się nieco komplikują. Zacznijmy jednak od zalet, które sobie wynotowałem na przestrzeni ostatniego roku użytkowania. Poza rzeczą oczywistą, którą widać na pierwszy rzut oka, że rozwiązanie jest dość toporne, ale jednocześnie mającą pewną zaletę, że jest to dość pancerne i odporne na użytkownika, przynajmniej w pewnym zakresie. Jest to twarde, niełatwo to uszkodzić, wobec czego uznaję tą toporność, pewną toporność za plus. Z tej toporności jeszcze wynika inna kwestia, ale o tym za chwilę. Jest to rozwiązanie trwałe, dość wygodne w zasadzie młynek jak młynek, nie ma się co czepiać. Ma wprawdzie nie skokową, ani żadną dokładną, ale jednak ma regulację stopnia zmielenia kawy, co uznaję za całkiem spory plus. Ja przeważnie używam kawy drobno zmielonej, jednak jeżeli wolimy kawę grubiej zmieloną, możemy sobie to wyregulować i to też jest cecha pożądana. Na dole naszego młynka widzimy, ile tej kawy udało nam się zmielić. To okienko wydaje mi się bardzo przydatne. Bardzo fajny dodatek, ktoś tutaj pomyślał. Nie Helikon raczej, tylko producent młynków, u którego Helikon to zamawia. I to jest całkiem ok. Niestety nie ma możliwości bez otwierania zweryfikowania, ile kawy mamy u góry, czy mamy ją tutaj pełną, czy pustą. Zdarzyło mi się raz czy dwa, że miałem ten młynek po prostu pusty, a wydawało, czy niemal pusty, bo słychać było, że grzechocze, natomiast nie było tej kawy na tyle, aby było co realnie mielić, wobec czego fajniej byłoby, gdyby tutaj można było zobaczyć, ile tej kawy w środku jest. I tu przechodzimy do wad, w zasadzie dwóch wad największych, które wydaje mi się warto wypunktować. Pierwszą, główną, największą, która zawsze mnie irytowała, to jest ta rączka. Ta rączka, z którą nie bardzo wiadomo co zrobić. Jest doczepiona do tego i w zasadzie przez większość czasu zawadza i przeszkadza. Widziałem młynki, w których to zrealizowano lepiej, wiem i wiem, że da się to zrobić lepiej. W tym wypadku, jak również to połączenie, które podobno bywa zawodne. Mnie się to nie zdarzyło, jednak wydaje mi się, że jest to możliwe. Aby to uszkodzić, najczęściej tą rączkę trzymałem zupełnie osobno. Dzięki temu byłem w stanie w plecaku jakoś lepiej to poukładać. Nie zawadzało, nie zahaczało. Ta rączka, która się nie składa i tutaj w zasadzie jakby tego nie złożyć, zawsze, zawsze odstaje i zahacza. I to rozwiązanie jest dość irytujące. Druga wada to właśnie ta toporność, o której mówiłem wcześniej, a konkretnie sposób zamocowania pojemnika na kawę zmieloną. Po prostu się wpycha i trzeba bardzo uważać, jeżeli to otwieramy, a w środku mamy więcej kawy. Kawy, która jest zmielona i którą, jeżeli wyrywamy tą dolną część, ten pojemnik, bardzo łatwo rozsypać. Zdarzyło mi się to wielokrotnie. Gdyby to było odkręcane i można było to W bardziej płynny, bardziej kontrolowany sposób zdjąć. Byłoby to zdecydowanie wygodniejsze i to są moim zdaniem największe wady tego młynka. Poza tymi dwoma irytującymi wadami młynek jak młynek działa i to działa całkiem nieźle. Teraz może standardowo, jak dla tego typu materiałów, zobaczmy, co nam tutaj Helikon ciekawego napisał o naszych gadżetach do robienia kawy. Opisy są krótkie, więc będzie szybko. Jeżeli chodzi o zaparzacz, nazywa się to dokładnie prasa do kawy, zaparzacz Camp Helikon. Materiał 100% aluminium, jak już powiedziałem, nie jest to wykonane w 100% z aluminium. Odporna na różnego rodzaju uszkodzenia mechaniczne. W sumie nie udało mi się tego zepsuć, więc uznajmy, że tak jest. Łatwa w demontażu i czyszczeniu, to prawda. Wymiary to 9,5 na 12,5 cm, waga 100 gramów. I w opisie czytamy: prasa do kawy Coffee Press, znowu inna nazwa. Od polskiej marki Helikon to wieczko z wbudowanym filtrem do przygotowywania kawy. Dzięki podwójnemu systemu filtrów zyskujemy pewność, że przygotowywany przez nas napój będzie doskonały do picia. Sprawdzi się w połączeniu z kubkiem marki Helikon obozowym Camp Cup. To wszystko prawda, poza tym, że nie widzę tu niczego podwójnego, ta siatka jest tutaj jedna. Wobec czego, chyba że uznamy te oczka, które tutaj są, za jedną warstwę filtracji, natomiast ta siatka będzie tą warstwą drugą, więc no dobrze, uznajmy, że jest to podwójny system filtracji. Przechodząc jednak do samego młynka, ręczny młynek do kawy Camp, wykonany ze stali nierdzewnej, ceramiczne żarna, to się zgadza, pojemność około 50 gramów, czyli 50 gramów kawy jesteśmy w stanie tutaj zmielić naraz. Wbudowany pojemnik na zmieloną kawę, łatwy w demontażu i czyszczeniu, z tym łatwością w czyszczeniu, tak jak z każdym młynkiem, nie ma tu niczego skomplikowanego, ale nie jest to też jakoś wybitnie łatwe. Ręczny młynek do kawy Camp to wytrzymałe i wygodne narzędzie pozwalające przygotować kawę do zaparzenia w terenie lub w domu. Wraz z zaparzaczem kubkiem Camp French Press tworzy zestaw, który docenią wszyscy miłośnicy małej czarnej. 50-gramowa pojemność pozwoli przygotowywać odpowiednią ilość kawy do przygotowania nawet 2-4 porcji z jednego mielenia. Jeżeli chodzi o te proporcje, nie jestem pewny, natomiast wiem jedno, że dla dwóch osób wystarcza to w zupełności. Podsumowując, zestaw, o którym dzisiaj była mowa, czyli młynek Camp, jak również prasa Camp od Helikona, to sposób, jaki proponuje ten producent na robienie sobie kawy w terenie. Sposób klasyczny, jeżeli jesteśmy zwolennikami tego rodzaju kawy, czyli kawy gotowanej, do której przyrządzenia potrzebujemy narzędzia typu French press, to jest to całkiem niezłe. Samym młynkiem jednak zachwycony jakoś wybitnie nie jestem. Działać działa młynek jak młynek. Nie zepsuł mi się w zasadzie, można powiedzieć, że lubiłem go używać. Natomiast wiem, że są lepsze. Widziałem i używałem lepszych i o takich młynkach również nagramy sobie film.